Tuż przed świętami Wielkiej Nocy sieci handlowe chcą zachęcić klientów do zakupów. Kuszą ich swoimi ofertami promocyjnymi. Tym razem PromoDetektyw postanowił przyjrzeć się nieco bliżej atrakcyjności cen telewizorów znajdujących się w ofertach promocyjnych czterech sieci handlowych. Pod lupę trafiły promocje RTV Euro AGD, MediaMarkt, Neonet oraz Media Expert. Wśród bogatej oferty telewizorów znajdujących się w gazetce RTV Euro AGD natrafiliśmy na odbiornik Philipsa 42 PFL 96 64H. Ten 42-calowy, panoramiczny telewizor charakteryzuje się dobrymi parametrami matrycy, która potrafi wyświetlić obraz w jakości Full HD. Produkt ten jest sprzedawany w RTV Euro AGD w cenie 5490 zł. Oferta przygotowana przez RTV Euro AGD jest całkiem przyzwoita. Odbiornik w sklepach internetowych można znaleźć w podobnej cenie, na Allegro ceny są wyższe o 110 zł. Kolejną prześwietloną przez nas gazetką jest oferta wrocławskiego MediaMarktu. Z niej wyłoniliśmy dwa atrakcyjne cenowo telewizory. Pierwszym z nich jest 32-calowy Funai LH7 M32BB, oferujący rozdzielczość HD Ready. Telewizor oferowany jest w cenie 1199 zł. Na Ceneo ten sam odbiornik jest sprzedawany w cenie o 80 zł wyższej. Na Allegro cena ta jest wyższa i wynosi 1310 zł wraz z kosztami transportu. Drugim wartym zwrócenia uwagi odbiornikiem jest LG 42LH 3000. Ten 42-calowy telewizor LCD charakteryzuje się ekranem przygotowanym do obsługi telewizji HD o rozdzielczości obrazu 1080p. LG został wyceniony przez MediaMarkt na 1999 zł. Na Ceneo ten sam model koreańskiego producenta sprzedawany jest w 87 sklepach w cenie niższej o 25 zł. Na Allegro w dniu przygotowywania materiału znaleźliśmy 53 aukcje w cenie minimalnej 1849 zł. Warta uwagi jest oferta sieci Media Expert, a szczególnie jeden z ich promowanych produktów telewizor Sony KDL 32EX402.
Ten 32-calowy odbiornik Full HD został wyposażony w sensor światła oraz 4 gniazda HDMI. W Media Expert można go nabyć w cenie 1799 zł. Ten sam model Sony jest sprzedawany na Ceneo przez 98 sklepów w minimalnej cenie wyższej o 5 zł. Na Allegro najniższa cena wraz z kosztami transportu była wyższa o 100 zł. Ostatnią sprawdzaną przez Promodetektywa gazetką jest oferta sieci Neonet. Natrafiliśmy w niej na 32-calowego Philipsa 32 PFL 5604 pracującego w rozdzielczości Full HD. Telewizor dostępny jest w cenie 1790 zł. Model ten sprzedawany jest na Ceneo przez 37 sklepów w cenach zaczynających się od kwoty 1757 zł. Na Allegro cena ta jest wyższa o 209 zł w stosunku do oferty Neonetu. Podsumowując, do grona prawdziwych promocji zaliczyć można ofertę MediaMarktu z telewizorem Funai LH7M32BB oraz MediaMarkt Express z Sony KDL 32EX402. Pozostałe promocje odbiorników telewizyjnych sprzedawane są w cenie zbliżonej do oferty sklepów internetowych. Na dzień publikacji Promodetektywa wszystkie przedstawione produkty były dostępne w sklepach, o których mowa w materiale. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki Promodetektywa.